Altiplano, gra ekonomiczna od wydawnictwa DLP Games. Bardzo dziękujemy. Tu widzimy projektanta. Jest to gra dla 2 do 5 uczestników, godzina do 2 godzin, gry od 12 roku życia. Tu widzimy też, kto ilustrował. Generalnie też znany tutaj ilustrator. Instrukcje po angielsku, po niemiecku. Gra już chyba w Polsce niedostępna, kiedyś Baldar wydał. Natomiast gra wolnojęzykowa, nie ma tu żadnych napisów na kartach, wszystko na ikonach jest, więc można równie dobrze zakupić z zagranicy, instrukcję sobie ściągnąć i bawić się. Z mechanizmów zbieranie żetonów do worka, dociąganie losowe z worka w te miejsce, przekładanie na określone akcje, określonych typów żetonów. Natomiast żeby żetony możemy na przyszłość sobie ułożyć, oczywiście miejsca ograniczone. Natomiast żeby daną akcję odpalić, to musimy mieć pionka na danej wyspie, danym miejscu, plansza jest modułowa. Tutaj mamy takie rzeczy jak miasteczko, to nasze pueblo i to jest tu, pokazane, co możemy zrobić. To możemy zakupić wóz, ten wóz to jest przesuwanie od 1 do 3 pól. Najpierw startujemy z jednym, przekładamy, 1 do 3 się przesuwamy. Potem możemy kolejne zakupić i wtedy już za opłatą, czyli musimy tutaj dać jedzenie, możemy 1 do 3 i potem raz jeszcze znowu od 1 do 3, tak? I to z tego miejsca. Tu jednocześnie 10 kart domów. Domy zwiększają nam wartość danych surowców, ponieważ na początku część z nich jest wartych 0, tak? Ale na przykład tutaj ryby plus 1, czyli ryby już będą warte 1, te przez nas gromadzone. Znaczy te, które pozostaną, bo i tak gromadzone osobno na tych półkach, za każdą półkę otrzymujemy wartości. Jak tu gromadzimy na półkach? Od lewej do prawej, od lewej do prawej. Nie dajemy tu jedzonka i dajemy tak, na przykład jak dam tutaj szkło, no to do końca idzie szkło, nie mogę dać też tutaj od razu szkłem zapełniać. Najpierw muszę to zapełnić jedno, potem mogę kolejne. Jak dam szkło, mogę w pewnym momencie dać tutaj kukurydzę, bo ona jest takim jokerem. Ale znowu jak kukurydzę dam tu, to już do końca same kukurydze muszą lecieć, tak? Po kolei od 1 do 5 i potem do 11 zapełniamy. Im więcej półek, tym więcej punktów dostajemy, tak? Znaczy te pierwsze są za 2, a ostatnia półka to jest za 20. <clears throat> Każdy z nas ma swój kolor pionka, osobne oznaczenie kosteczką, że to jest nasz pionek.
Karty widoczne, ale nie bierzemy karty z brzegu, tylko możemy sobie wybrać. Ich tu nie ma wiele, możemy sobie poprzeglądać i wybrać, którą chcemy, tak? Widzimy oznaczenie, że karty za 4 punkty plus podnoszenie wybranych zasobów na koniec. Tyle wozów, ile nas gra. Jeśli nas 5, to 15 tutaj będzie kosteczek wozów. I to jest tak, zakup wozów. W tym miejscu też właśnie przesuwanie do magazynu zasobów. No i zakup domu za 2 kamienie. Kolejna rzecz, to mamy takie targowisko. I targowisko widzimy mieszek i mieszek tutaj. Oczywiście sobie muszą być dane przełożone. I tak, dwa jedzenia, kamień, jedzenie i ruda za srebro. To też ograniczone, raz pokazane jest za 4 warte, to jest bogaty zasób. <clears throat> I tutaj kart tyle, ile nas gra, 2 do 4, do 3, 10, 4, 5, 12. Taką kartę bierzemy. Dopiero jak spełnimy całą, zapełnimy żetonami, dostajemy punkty plus kukurydzy, wtedy możemy kolejną brać. To, co tutaj leży, już nie będzie nam osobno punktowało, ale wiadomo, punktuje z tego miejsca, tak? Jak się z danej takiej planszetki skończą wszystkie zasoby lub w banku te spadające do budówki, to jest koniec gry. Więc mamy tak, mamy to targowisko, kolejne mamy las i ten las mamy tutaj pokazany. I w lesie tak, dwa jedzenia, drewno, kakao, w zależności na co chcemy, jedzenie, sukno, szkło. Też ograniczone zasoby, po jeden warte, chyba że je podniesiemy określonym domkiem. Takiej ilości, ile nas gra. Kolejna rzecz, jezioro Titicaca. Też tyle ryb, ile w nas tutaj gra. Tu zdobywamy łodzie. Łodzie nie podnoszą nam wartości, ale dają nam od razu dany zasób. No i każda łódź jest warta 2. A kolejna rzecz, takie poletko z alpakami. I te poletko jest pokazane tu. I mamy tak. Alpakę na jedzenie, alpakę i jedzenie za wełnę, wełna, jedzenie za sukno. Nie musimy realizować, możemy zostawić na potem, tak? To, co zdobywamy, idzie do tego. To, co wydajemy i to, co zdobywamy nowe, idzie do skrzyneczki. Kiedy skończy się nam dobieranie z worka, cała skrzyneczka wraca do worka i znowu dobieramy. Tu są nasze postacie, każda ma dodatkową akcję u góry i zasoby początkowe na dole, które też nam różnicują grę.
Titicaca, alpaki i teraz tutaj górniczego jako góry, tak? I tu mamy kamienie, ruda, cyny, srebro, pokazane, ile co jest od razu warte. Oczywiście możemy domkiem podwyższyć. Ile czego ma być w zależności, ile nas gra. I do tego będziemy mieli tu góry. Dwa jedzenia, kamień, <clears throat> ruda i jedzenie, srebro, tak? Dobra. Co jeszcze? Aha, trakt. Trakt taki tutaj niepozorny. Kamień, drewno, żeby się przesunąć. Chodzi o to, że najpierw mamy 4 pola wolne, czyli możemy z worka 4 wyłożyć. Chyba że coś na początku możemy stąd zwrócić tu wtedy tylko 3, tak? A żeby mieć więcej tego dostępnego do rozdzielania, to potrzebujemy tu się przesunąć. Tu widzimy ostatnie to jest 8, bo do 8 pól. Po drodze możemy zdobywać kukurydzę, którą dajemy tutaj albo jako kolejne w danym zasobie, albo jak na początku to już do końca tylko kukurydza, tak? Znacznik pierwszego gracza to ta alpaka. Jeszcze możemy się bawić z takimi kartami. One nam mówią, że mamy 3 zrealizować kontrakty, albo mieć najwięcej kamieni na koniec, albo na przykład, żeby jeden taki, jeden taki, jakaś jedna łódź, albo tam 3 łodzie. Generalnie mówi nam to, czego, dodatkowe punkty, czego mamy, w którą kolejkę mamy iść, w co mamy iść, tak? Czy tam jako pierwsi coś zrealizować, czy 3 domy, czy jakąś półkę konkretną, tak, czegoś, czy 4 szkła na przykład, za to punkty dostaniemy. I takie mamy 2. To wygląda w ten sposób, że biorę 3, wybieram sobie jedno, sąsiadom daję po jednym, tak? <clears throat> I potem na końcu sąsiedzi wybierają sobie znowu jedno, jedno odkładają. Bank, te dobudówki są stąd, z mieszka, czyli z targowiska. Biorę sobie daną dobudówkę. One są układane generalnie od A do D. D to są już takie bardziej punktacyjne, tak? I jeśli dany zakupujemy, to płacimy to, co tu jest, plus to, co tu jest. I tego wezmę, koniec rundy, nikt inny nie wziął, no to mi schodzi, nowe dokładam. Jeśli nikt nie weźmie żadnych żetonów w rundzie, to schodzi ten ostatni, wszystko schodzi w dół, dokładam nowy. Oczywiście odwracam, tak?
Kiedy taką dobudówkę sobie robię, to dokładam ją, widzimy, tutaj jest pokazana kotwica, czyli dokładam ją sobie przy morskim, bo ona generalnie te zasoby też ma. Nie mogę mieć żeby dwa razy takie samo coś, co tutaj jest pokazane, tak? Czyli jak miałem tego z tą akcją, to tu już tego nie dokładam, bo to będzie to samo. I tyle tak naprawdę, jeśli chodzi o grę. Bloczki punktacyjne, pokazane co po ile punktuje, ale pamiętamy, ząbki nam podwyższają, łodzie za 2 to domki same za 4, kontrakty w zależności ile tam jest. Żeby z kontraktu realizować, to musimy tu pieniążek położyć, żeby za jedno tak jedzenie dostać jedną rybę, bo to jest taka dodatkowa nasza tutaj akcja, ale płatna. I tyle. Tyle jeśli chodzi o grę. Mamy tutaj zarządzanie workiem, zbieranie określonych kolekcji i realizację kontraktów, właśnie, realizację kontraktów, tak? No inwestowanie w dobra, podwyższanie wartości określonych dóbr, które przez nas pozostaną na koniec. No i wymianę zasobów za zasoby, tak? Plus bank, rozbudowywanie tych naszych akcji. Tyle jeśli chodzi o Altiplano. Podobno gra podobna do Orlean. Natomiast ja w Orlean nie grałem, więc trudno mi powiedzieć. Na pewno gra w klimatach Ameryki Południowej, Boliwii, Peru, Chile, Altiplano to te rejony właśnie, tak? Trochę szkoda, że nie ma lam, tylko same alpaki, ale i tak to jest fajna sprawa. Dla mnie trochę dziwne, że jest szkło, a nie ma na przykład soli. Natomiast gra jest generalnie bardzo ciekawa, klimatyczna, ładnie zrobiona. I wypełnione pudło po brzegi. Altiplano. Dzięki.